jedenastego maja dwa tysiące siedemnastego. Wojciech Olszański pod Sejmem, pikieta przeciwko G M O i oszustwo.
Z kamratami, tak.
Kolejny raz politycy uciekają od spotkania z ludźmi, którzy nie chcą G M O.
Politycy mają ważniejsze problemy niż spotykać się ze swoimi wyborcami, kiedy do wyborów jeszcze jest daleko. Poczekajcie, kochani, jak przyjdzie termin wyborczy, jakie one się wszystkie miłe zrobią, jakim się usteczka obślinią, oczka jakie się zrobią niewinne. Każdy będzie dziewicą.
Chwileczkę.
Tak?
Tutaj pani nam powie, jak miał na im nazwisko ten pan poseł, który odwołał dzisiejszy, dzisiejszy, dzisiejszą komisję.
To znaczy ja nie wiem, czy ten pan akurat to on odwołał, ale przewodniczącym komisji był pan poseł Jan Duda.
Czyli nazwisko przewodniczącego komisji. I rozumiem, że on się powinien wytłumaczyć, dlaczego odwołał, jakie były poważne powody, tak?
Myślimy, że taki to w najbliższym czasie.
Tak. Wracając do G M O. Proszę Państwa, kiedyś taki stary rolnik powiedział mi genialne zdanie. Jak zaginą ptaki, to nas zeżrą robaki. Jest taki lud, albo sekta, albo grupa w Stanach Zjednoczonych, nazywają się Amiszami. Oni tam pracują konikami. Koń idzie te parę kilometrów na godzinę, ma przyczepiony pług, ten Amisz orze, a za nim mnóstwo ptaków, którzy wyżerają te robactwo z tej ziemi. Potem Amisz sieje, potem Amisz bronuje, robaków nie ma. Teraz pod traktorem, traktor zapieprza czterdzieści kilometrów na godzinę, orze, sieje, bronuje, wszystko, robaki zostają. No to trzeba robaki zabić.
Czyli ptactwo nie ma czasu.
Ptactwo nie ma czasu, ptactwo nie ma co jeść, ptactwo ginie. Ale czuwa już firma Monsanto i ona ma środki ochrony roślin na te robaki, na te rośliny. Tylko że to jest obieg zamknięty, proszę Państwa. To zostaje w nas. My jeszcze należymy do szczęśliwego pokolenia, bo my pamiętamy taką sytuację, jak to mówił rotmistrz Sujecki, że jego wujek wyszedł po mleko i trzy, godni, trzy dni go nie było i wrócił z siadłym mlekiem. Dzisiaj, gdyby wyszedł po mleko i nie byłoby go trzy dni, to mleko by się nie zsiadło, bo to mleko się już nie zsiada. Ono już jest tak chemią yy, nafaszerowane, że ono się nie zsiada. Musiałoby wujka nie być, nie wiem, rok, żeby się to mleko zepsuło. Tak to jest. Proszę Państwa, to jest bardzo poważna sprawa. Naprawdę. To, że w danym momencie my tego nie czujemy, to nie znaczy, że tego nie ma. To jest. I błagam, obudźcie w sobie chęć poznania tematu. My tutaj przez te nagrania...
Właśnie, i teraz tak, te dwie panie najwię-, najwięcej się zaangażowały w całą sprawę.
Tak.
Jedna pani z Białegostoku, druga pani z Zielonej Góry. Yy, pani Ania i pani Alu.
Alicja.
Yy, następne spotkanie, nie wiemy kiedy będzie, ale proszę o kontakt do pani, żebyśmy wiedzieli, gdzie się zwrócić, bo my nie chcemy tej sprawy odpuścić.
W tym momencie nie pamiętam telefonu, ja podam go do zapisania na dole na, na, pod filmem, albo będą informacje na stronie Zjednoczeni dla Polski na Facebooku.
Aha, czyli państwo jesteście z organizacji Zjednoczeni dla Polski, pana Kamila Glizi i on tutaj was reprezentuje w Warszawie.
Tak, i będą na Facebooku. To znaczy Kamil Glizia, tak, Zjednoczeni dla Polski to oddział w Warszawie prowadzi, a strona główna to są Zjednoczeni dla Polski, ja ją adminuję i tam są wszelkie informacje i podam numer telefonu za chwilę, w tej chwili nie pamiętam, pozwolę umieścić pod filmem.
Dobrze.
Do, do mnie bezpośrednio kontakt.
I co się stało, że panie tymi tematami są zainteresowane? Jak to się stało, że pani z Białegostoku aż tutaj się pojawiła?
Po prostu jestem osobą świadomą bardzo. Wiem, co się znajduje w tych wszystkich produktach kupowanych i sprowadzanych z zagranicy. Mam świadomość tego, że rolnicy, już to nie jest to rolnictwo, które było kiedyś, a to, co się w tej chwili dzieje, rolnicy hodują to takie bardzo, <coughs> bardzo złe rośliny, prawda? My to spożywamy i no, chorujemy. My jako, jako konsumenci też bardzo, bardzo chorujemy z tego powodu.
A jakie, pani Alicjo, były pani drogi, że pani tak się tutaj zaangażowała?
E, uważam, że to jest najważniejszy temat w tej chwili. Ja nie neguję wszystkich walk o historię, o pamięć i tak dalej, bo tu w ogóle nie ma o czym dyskutować. Natomiast to jest temat, który jak oni nas tutaj po raz kolejny oszukają, to jest temat nie do odkręcenia. Pewne rzeczy, że na przykład będziemy chcieli, no nie wiem, ustawę upamiętniającą Wołyń, jesteśmy w stanie wywalczyć za tydzień, za dwa, za miesiąc, za rok.
Za rok. Tak.
Natomiast w tym momencie ja wysłuchałam bełkot, zapis z pierwszego posiedzenia z tej podkomisji, z pierwszej podkomisji poprzedniej, ja wysłuchałam bełkot o strefach granicznych, ochronnych i to był bełkot. Po prostu słuchałam wspaniałej mowy pani Leny Hupert, pana Zięby, Lena Hupert,
Jak, jak nazwisko?
Z jakiej partii? Z PiSu?
Lena, nie, z organizacji, z organizacji, które walczyły tam o nas.
Aha.
Nie pamiętam
Aha.
Przeciwko G M O.
nazwy organizacji.
A przeciwko to byli, tak, tak, tak,
Przeciwko G M O, tak.
Lena, która przeciwko G M O się wypowiadała.
tak.
Pan Zięba powiedział tym pasożytom, że to nie, że my nie jesteśmy jakieś społeczeństwo, my jesteśmy władzą. My im płacimy i oni mają słuchać, że lud nie chce G M O i na to wszystko był jeden wielki bełkot o strefach granicznych, ochronnych, jak, no, niestworzone bzdury, ale my żądamy jednego, Polski wolnej od G M O.
Tak, kłamstwo, kłamstwo, Alicja, kłamstwo, tak.
I nas nie obchodzi, nas nie obchodzi, czym oni to zapiszą.
Przysłuchuje się jeszcze jedna pani. Dzień dobry, pani akurat z Warszawy, tak?
Ja z Warszawy.
I co pani o tym powie?
Podzielam zdanie Alicji, no wszystkich nas tutaj, po to jesteśmy. Ja, ja przyszłam tu specjalnie dla moich dzieci, żeby były zdrowe, żeby rosły, nie na G M O, absolutnie.
I jeszcze z Raszyna, tak?
Nie, z Warszawy jestem.
Yy, proszę bardzo, pan trzyma tutaj Stop G M O, imię pana i panie Macieju, co pana tutaj sprowadziło?
Tak, tak. E, Maciej, Maciej. No sprowadziło to, że po pierwsze G M O będzie truło moje dzieci w przyszłości. E, zachorują, będą chorować na raka prawdopodobnie. E, I sprzeciwiam się temu, żeby Było to wprowadzone do obiegu, sadzone u nas w Polsce i żeby zarażali nas w jakikolwiek sposób, właśnie truli właśnie specyfikami.
Panie Wojciechu, my tutaj jesteśmy z Warszawy, mamy ten przywilej, ale też obowiązek.
Tak.
My musimy dla takich ludzi zorganizować zawsze spotkanie, żeby nie czuli się osamotnieni, żeby nie było tak, że przyjeżdżają znikąd i wracają, nic z tego nie zostaje. Okazuje się, że zostali oszukani ludzie z prowincji, ale spotkali nas.
Ale my wszyscy, Eugeniuszu, tak, tak.
Do czego zmierzam? Nie, nie, chwileczkę. Zmierzam do czego?
Tak.
Że y, musi być tak, że ludzie z prowincji powinni wiedzieć i że jeżeli coś się złego dzieje w Warszawie, nie powinni tej wiedzy zabierać na prowincję, tylko zostawiać ją tutaj, żeby ona oddziaływała. My musimy być społeczeństwem zorganizowanym, a po to jest stolica, żeby była organizacja, tak?
Eugeniuszu, przed nami jest bardzo wielka próba obywatelska. Ta próba się nazywa wybory samorządowe. Na razie jest w Polsce tak, że prawdziwa władza jest w samorządach gigantyczna, tam na dole w gminie. Gigantyczna. Jeśli oczywiście PiS nie zmieni tego, bo PiS ma zakusy, żeby pozmieniać tam w samorządach. Wójt w danej gminie jest potęgą. Gdybyśmy obsadzili ludzi na stanowiskach wójtów i w radach gmin, którzy są świadomi przeciwko G M O, którzy nie patrzą na, syp- na szybki zysk, bo mówi się, że rolnik będzie patrzył przede wszystkim na zysk, nie rolnik, wielki producent rolny, bo my mamy, tak, prawie nie ma rolników.
Teraz nie ma rolników, teraz są producenci żywności.
Teraz są producenci żywności. Ja jeszcze mam okazję z takich rejonów Polski jeść jedzenie, które jest produkowane w sposób czysty i tradycyjny. Na przykładzie ziemniaków wam powiem. Ziemniaki na oborniku. I ta ziemia, gdzie te ziemniaki są sadzone, nie znała chemii właściwie nigdy. Nigdy. A jeśli to może w latach sześćdziesiątych, ale co to była za chemia? I miałem okazję porównać kartofel wyhodowany w tradycyjny sposób. Tam trzeba płotami grodzić, bo dziki szarżują. Dziki nie są głupie. Dziki potrafią byle czego nie zjedzą, tak, resztę to dla ludzi zostawiam.
Byle czego nie zjedzą.
I miałem okazję kupny ziemniak, który kupiłem w sklepie. Proszę Państwa, e, trudno to zwerbalizować, ale powiem tak. Po zjedzeniu tego dobrego ziemniaka byłem y, odżywiony. Po zjedzeniu tego sklepowego ziemniaka byłem opuchnięty. Znam osobę, która ma bardzo wysublimowany smak, jest to bliska mi osoba, blisko znana. Ona no, jest trochę pokarana te przy, przez Pana Boga, powinna może pracować w jakiejś fabryce i degustować smaki. To ona jest w ogóle porażona. Ona jest biedna, bo ona nie może byle czego jeść, bo organizm ją, jej odrzuca.
Więc jak mamy te ziemniaki, te jajka od tych kur, które są karmione nie paszami typu kurka, bo tam nie wiemy, co w tych paszach typu kurka jest, bo to fajnie tak sypnąć. Nie, nie, ziarenka i te kury chodzą jak na wolności, jak Pan Bóg przykazał. Te krowy tam chodzą po tych pastwiskach. Ostalne, ostatnie wolne zwierzęta w Unii Europejskiej. To jest Beskid Niski. To w Stanach tak jest, że ludzie pokonują setki kilometrów, żeby przyjechać do Amiszów i kupić dobre żarcie u Amiszów. Amisze się potrafią bronić, nie dopuszczają do swoich pól genetycznie modyfikowanej żywności, dlatego że, proszę Państwa, następuje skażenie, inaczej mówiąc zarażenie. Jeżeli będzie tu kukurydza genetycznie modyfikowana, to ona momentalnie spacyfikuje wszystko dookoła.
Szanowni Państwo, Wojciech Olszański, pani Ania z Białegostoku, pani Alicja z Zielonej Góry, Towarzystwo z Warszawy, Narodowa Wolna Polska również i koordynuje tą akcję Zjednoczeni dla Polski Kamila Glizi.
Alicja.
Szanowni Państwo, nie damy o sobie zapomnieć, organizujmy się.
Jeszcze chciałem powiedzieć, to jest wszystko związane ze sławną CETA. CETA niby nas łączy z Kanadą, ale to są organizacje połączone, korporacje z Ameryką. W Kanadzie jest epidemia ludzi umierających na raka. Wiem, bo mam rodzinę w Kanadzie. Po prostu jak się tego słucha, to człowiek myśli, że to jakaś, jakiś horror, jakaś nieprawdziwa historia. Dowiedzcie się Państwo. Dzisiaj jest obieg informacji znakomity, można wszystko się, wszystkiego się dowiedzieć.
Internet bazą informacji.
Tak.
Bez internetu, bez dostępu do informacji, bez dostępu do telewizji narodowej, Sumienia Narodu, emisji T V, Takt T V, proszę Państwa, odrodzenia narodowego nie będzie. Nie będzie wygranej polskiej informacyjnej wojny obronnej. Do usłyszenia, do zobaczenia w Warszawie.
Eugeniusz.